Cześć, witamy w kolejnym odcinku. Dzisiaj trafił do nas Peugeot czterysta sześć. Tutaj z tego, co Magda rozmawiała z właścicielem, to mówił, że przez ostatnie dwa lata nie był u żadnego mechanika i nic w aucie nie robił, a podczas hamowania odczuwalne są dosyć duże wibracje i pan na przeglądzie powiedział mu, że jeden krótki odcinek przewodu hamulcowego jest do wymiany. I faktycznie tutaj jest, jak przeglądaliśmy przewody, ogólnie wyglądają całkiem przyzwoicie. Tutaj widać, że elastyczne przewody były wymieniane. Natomiast jest tutaj faktycznie jeden kawałeczek odtąd do tąd do wymiany, więc jeżeli pójdą te złączki, wymienimy tylko kawałek tego przewodu. I z czym to się wiąże? Z tym to się wiąże, zanim przejdziemy do tylnych hamulcy, z tym to się wiąże, że wszystkie odpowietrzniki muszą być drożne, ponieważ po wymianie takiego przewodu musimy układ odpowietrzyć. I tak, te baliśmy się, że się urwią, właściciel też się bał, że się urwie, też ciężko było mi wycenę zrobić, więc najpierw chciałem sprawdzić, czy są drożne. I okazało się, że można powiedzieć, że wszystkie odpowietrzniki z przodu, jak i z tyłu poszły palcami. A teraz pokażę Wam, jak wyglądają hamulce. Popatrzcie się, jak od zewnątrz wygląda tarczobęben. Bardzo duży rant. O, nie wiem, czy tak będzie lepiej widać. Czyli klocek tutaj hamował tylko tą powierzchnią. Tutaj się już ślizgał, korozja tutaj jest bardzo duża, aż górkę taką e, zrobiło, bardzo duży rant. Klocki są całkowicie skorodowane, pewnie jak zdemontujemy je, rozsypią się. I tu wewnątrz bębna, słyszycie, coś się rozsypało, coś tam hałasuje. Z drugiej strony sytuacja podobna, albo jeszcze gorsza. Popatrzcie się, jak z drugiej strony wygląda tarczobęben. Tutaj już kawałki widać, że odrywają się, odpadają. Tutaj coś szumi, tutaj coś chyba trzyma. O. No, tutaj coś trzyma. Zaciągałem ręczny, nie pamięta pan, panie Jaśku?
No nie wiem.
Albo, ta, albo zaciągłem ręczny i tam nie trzyma w takim razie ręczny, a tutaj trzyma. Natomiast yy, tak czy inaczej będziemy rozebierać komplet. Tutaj tak samo widzicie linki hamulca ręcznego. Tutaj jest pęknięcie, wypływa korozja, czyli jest bezdyskusyjnie do wymiany. Ona tutaj się łączy. Z drugiej strony druga, podobnie w tym, w podobnym miejscu też tutaj jest pęknięta, e, pęknięta i też jest do wymiany. Tutaj postaramy się znaleźć te bolczyki, co tutaj trzymają, bo na nich też jest bardzo dużo korozji. Sprawdzimy, czy te e, zaciski, te tłoczki się, e, czy te tłoczki się wkręcają, czy tam wciskają swobodnie, czy nie ma tam jakiejś korozji na tłoku, tak żeby po wymianie nie spaliły się hamulce i żeby były skuteczne. Pan Jasiek się bierze za wymianę tego przewodu. Ogólnie samochód poza kilkoma takimi powierzch-, powierzchowymi, powierzchnymi ogniskami korozji, progi są w bardzo ładnym stanie, podwozie jest w bardzo ładnym stanie, także jak najbardziej należy inwestować w to auto. Tutaj w zawieszeniu przedniej osi znaleźliśmy tylko uszkodzoną końców-, końcówkę drążka kierowniczego, także ona pójdzie do wymiany. Tutaj od dołu nie widać, żeby cokolwiek się lało, silnik jest suchy, natomiast tutaj jest delikatnie na skrzyni mm, widoczny, widoczny olej. Nie jest to jakoś dużo, bo krople nie wiszą. Jest tutaj takie zaślimaczone, też to pewnie odczyścimy i za jakiś czas skontrolujemy, skąd to e, może lecieć. Tutaj z przodu też się odkręciły przewody. Tutaj kiedyś były widać wymieniane hamulce. Natomiast auto widać, że bardzo mało użytkowane było, chyba gdzieś stało, bo zaciski z przodu są mocno skorodowane. No i tutaj na tarczy też już zaczyna być czuć taką nierówną, nierówne zbieranie. Zobaczymy, czy nie mają tu jakichś oporów te hamulce, czy nie trzyma coś. Jeżeli tutaj będzie wszystko odpuszczało, hamowało, ustaliliśmy z właścicielem, że następnym razem zajmiemy się przednią osią. Nie jest dlatego, że klocka jest mało, bo klocka jest dużo, tylko bardziej pod kątem wyczyszczenia, pod kątem przeszlifowania, ewentualnego przetoczenia tych tarcz, bo tarcze wyglądają na niedawno wymieniane. Widzicie, tutaj w środku korozji na wentylacji jeszcze nie ma. Także my bierzemy się do naprawy. Podsumowując, podłoga samochodu tutaj pod względem karoserii w bardzo dobrym stanie. W zawieszeniu tutaj też byłem się przejechać, poza tymi elementami, które z racji wieku są przyparciałe, nie wygląda to źle. Amortyzatory wyglądają na suche, sprężyny na całe. Także zajmujemy się, zajmujemy się układem hamulcowym na tylnej osi, końcówką drążka i ustawieniem geometrii plus wymiana oczywiście płynu hamulcowego przy okazji odpowietrzania układu. Także w tym odcinku to już wszystko. Dzięki za poświęcony czas i pozdrawiamy.